Tym razem
the Lord is going to make so many miracles for us.
ten pa- Pan będzie czynił wiele cudów dla nas.
Are you ready?
Jesteście gotowi?
For instance, those I saw a, a woman yesterday walking with a, a, a walking stick. Is it you, madam?
Widzia- Widziałem tutaj kobietę, która chodziła y, z laską wczoraj.
How are you doing today?
Czy to pani? Jak się pani dzisiaj czuje?
Eh? Yeah. Leave it down and we see.
Niech pani odłoży to i zobaczymy.
Leave that stick and we see.
Proszę odłożyć y, kulę.
Hmm?
She's afraid.
You're afraid. Stand properly. Stand, stand.
Proszę sta- stać normalnie.
Uh-huh. Again.
Znowu.
I want you, dear sister, to close your eyes.
Chcę, żeby pani zamknęła oczy,
Because your spirit, your inner self, that is what the Lord put in you.
bo pani duch, pani wnętrze, wewnętrzne ja, to Pan tobie dał.
You will not go back the same the way you have come.
Zaczyna się uzdrowienie. Nie wróci pani w takim samym stanie.
Put your hands up.
Podnieśmy ręce.
Surrender to Jesus. Okay, I, this lady, okay?
Tylko, tylko ta pani.
Now, sister, sister,
W imię Jezusa, który jest we mnie, nakazuję, aby to biodro było zdrowe.
I command this hip to be normal. So, sister, surrender, uh, you surrender to Jesus.
I pani się niech teraz oddaje Jezusowi.
No, don't do anything. Just stay there. Let the Lord do the work.
Nie, nie trzeba nic robić. Niech teraz Pan czyni dzieło.
Sorry. In the name of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, go.
Powolutku. W imię Jezusa, krwi Jezusa, krwi Jezusa, krwi, Jezu, krwi Jezusa.
Blood of Jesus, I declare a healing now.
Ogłaszam teraz uzdrowienie.
Okay, that's all. Just leave her there.
Proszę ją zostawić.
Put the legs together.
Nogi, nogi proszę złączyć razem.
Straighten the legs. Straighten the legs.
Wyprostujmy nogi.
Okay. Stay there and receive your healing.
Niech pani tam zostanie i przyjmie uzdrowienie.
Maybe Sister Tomasha, you better go and deal with that.
Może siostra Tomasza też pomoże.
Hallelujah. Hallelujah. So stay there.
Niech pani tam zostanie.
Mój przyjaciel wrócił z Meksyku, gdzie cierpi, za chwilę opowie o tym Państwu sam, na, w Polsce chorobę nieuleczalną, śmiertelną. Jak widać, jest dzisiaj z nami. Żyje i jest w coraz lepszej formie.
Nagle coś, czego nie mogłem. Tak. Ja staję. Ja się mogę puścić. Ja mogę. Spodnie sobie poprawiam. Da się.
Jest jeszcze jedna rzecz, przy której troszeczkę się uśmiechnę, bo nie mogłem już z tego korzystać. A teraz mogę, ale nie wszyscy wiedzą, dorośli, o czym mówię. Muszę powiedzieć to Łukaszu. Każdy zasługuje na taką pomoc, jaką ja. Dobrze, wstanę. Dobrze. Tak. Wiem, że jest wielu lekarzy, albo wszyscy, co mają wątpliwości. Wszystko, co teraz mówię, powiedziałem i powiem, to nie jest reklama czegokolwiek. Nie. Koniec, dziękuję.
I kto jest debeściak?